Aleksandra Kwasniewska pozuje z psem i nazywa jego mamusia. Ostro odpowiedziała na uwagę o bezdzietności. Aleksandra Kwasniewska od lat obecna jest w show biznesie i mediach, do których to wróciła jakiś czas temu za sprawa Miasta Kobiet. Mimo że niedawno gruchnęła wieść, że na wiosnę Ola pozegna się z praca w TVN Style, to z opublikowanego na Instagramie oswiadczenia wynikalo, że jeszcze nie wszystko przesadzone i być może zobaczymy ja w innym telewizyjnym formacie. W razie czego Oli pozostaje jeszcze Instagram, gdzie też realizuje się w pisaniu różnych wywodów. Kilka dni temu córka byłego prezydenta opublikowała na swoim profilu kilka zdjęć z pupilem, podpisując fotkę hashtagiem Lulusia wciąż kocha zdjęcia z mamusia. Słowa te najwidoczniej nie spodobały się jednak internautce, która stwierdziła, że nie podoba jej się, gdy właściciele zwierząt nazywają je swoimi dziećmi. Nie omieszkała również chamsko wspomnieć o bezdzietności Kwasniewskiej. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Strasznie nie lubię, jak właściciele psów czy kotów, czy też innych zwierząt nazywają je swoimi dziećmi, a siebie mamusiami. Zwykle to się dzieje, kiedy kobieta nie ma własnych dzieci, miarkowała obserwatorka. Ten komentarz nie pozostał niezauważony przez Kwasniewska, która z właściwym dla siebie poczuciem humoru odpowiedziała kobiecie. To jest realny problem. Podobnie jak matki nazywające swoje dzieci babelkami. Pewne z braku środków na napoje gazowane, odparła. W komentarzach rozgorzała dyskusja, do której doleczyły pozostałe internautki, które również pisały, że zdarza im się nazywać swoje czworonogi dziećmi. Kwasniewska kontynuowała, że nawet w domu rodzinnym zwierzaki odgrywały ważną rolę. U nas owczarki to też były moje siostrzyczki. Poza Kleksiem, który był moim synkiem i narzeczonym mojej mamy. Czyli już w ogóle patologia, pisała dalej. Rozumiecie oburzenie internautki?